Czołem widzowie, witajcie na kanale Król Wynalazków. Wiecie, że robię wiele wynalazków z puszek po Coca-Coli. A dzisiaj nie będzie wyjątku, więc wypij tą co masz i rozpoczynamy zabawę. Oprócz puszki będziemy również potrzebować rury z PVC lub bardzo twardego plastiku. Za pomocą linijki zrób znak na około 11,5 cm i wytnij kawałek piłą lub nożem. Ten kawałek plastikowej rurki będzie jedną z najważniejszych części tego wynalazku. Zjedz loda, aby mieć patyk, nie zaszkodzi. Zaznacz co drugi centymetr na całej długości patyczka do lodów. Nożyczkami tnij wzdłuż śladów na patyku. Uważaj na kawałki, które odlatują. 1, 2, 3 i. Gdy mamy gotowe cztery kawałki, sklej je razem gorącym klejem, aby utworzyć idealny drewniany kwadrat. No cóż, jest trochę krzywo, ale pamiętaj, że piękno tkwi w środku. Czasami bardzo głęboko w środku. Zaznacz wymiar kwadratu na pozostałej części patyczka do lodów i wytnij go. Przyklej go do dolnej części kwadratu dużą ilością gorącego kleju. Nie zapomnij usunąć dodatkowego kleju z krawędzi, teraz wygląda lepiej. Na innym patyczku do lodów zaznacz ołówkiem linię na 7 cm. Wytnij tę część nożyczkami, a następnie powtórz ten krok z drugim patyczkiem. Cóż, potrzebujemy czterech takich, więc nie siedź tam, tylko ruszaj tymi małymi rączkami. Wynalazki same się nie stworzą. Znajdź klej i zacznij układać wszystkie elementy jeden na drugim, aż będą tak samo przyklejone jak ty do komputera. Ten kawałek zostanie przymocowany do drewnianej kostki. Umieść klej na otwartej stronie i mocno dociśnij, aż zostanie dobrze zamocowany. Chciałem wam opowiedzieć dowcip o tym, jak wygląda ten kształt, ale myślę tylko o literze P. Widzicie tu coś innego? Przyklej P do puszki po Coca-Coli odrobiną kleju i zabezpiecz kilkoma warstwami taśmy. Jeśli jest kolorowa, pomoże to w estetyce. Dalej jest słynny czerwony przełącznik, który tak bardzo lubimy naciskać. Nałóż na niego trochę kleju błyskawicznego i przyklej do końca drewnianej przedłużki. Wygląda coraz lepiej i fajnie jest nacisnąć przycisk. Wynalazkom z przełącznikami zawsze towarzyszą zatrzaskowe kable i baterie, a czasami kilka dodatkowych elementów niż zwykła instalacja elektryczna, jak ta rzecz, która albo przewodzi energię, albo ją przechowuje. Nałóż klej na najbardziej płaską część czegokolwiek to jest i przyklej go tuż pod drewnianym przedłużeniem. Powinno lekko wystawać. Podłącz zielony przewód do drugiego pinu na przycisku, następnie umieść gorący klej na drewnie pod przewodami, aby je przykleić i zapobiec ich odłączeniu od wtyczek.
Podłącz czarny przewód do czerwonego przewodu i nałóż na niego trochę termoplastu. Uwielbiam patrzeć, jak się kurczy. Przyklej na gorąco pozostałe dwa przewody i za pomocą zatrzasku podłącz kwadratową baterię 9V do przewodów. Ostrożnie, to kopie. Nałóż klej na baterię i przymocuj ją do drewnianej podstawy pod puszką. Za pomocą wiertła zrób duży otwór z jednej strony puszki. W następnym kroku wstawimy tu przezroczystą rurkę. O tym właśnie mówiłem. Rozwiń go trochę i wytnij kawałek nożyczkami. Kiedy to zrobimy, będziemy potrzebować pompki do balonów. Umieść jeden koniec węża na wylocie powietrza pompy i przymocuj go pod wszystkim za pomocą kilku warstw taśmy klejącej. Podłącz drugi koniec do puszki przez otwór i całkowicie wypełnij gorącym klejem. Utwórz nowy otwór w górnej części puszki i po tej samej stronie co pierwszy otwór. Włóż parę przewodów, które połączyliśmy kilka kroków temu, a potem zabezpiecz je masą kleju. Umieść więcej kleju wokół otworu puszki i dociśnij rurkę PVC. Zakończyliśmy montaż naszej potężnej wyrzutni. Jeśli zajrzysz do środka, zobaczysz, jak emanuje mocą. Wystarczy kilka prostych kroków, które nie zajmą więcej niż minutę. Musimy napełnić tubkę perfumami. Jeśli użyjesz starej wody kolońskiej twojego dziadka, będzie działało lepiej. Ponownie podłącz rurkę i przepompuj przez nią powietrze do puszki. Zdobądź parę korków. Do kontroli jakości zmontuj wieżę z czerwonych kubków imprezowych. Czy wiesz, że byłem duszą imprez, kiedy byłem w liceum? Gdybym wtedy miał jedną z takich wyrzutni, nikt nie pokonałby mnie w konkursie na przewracanie wieży. Ale puszki Pringles są potężniejszym wrogiem. Zobaczmy, co im to zrobi. Jep! Jest świetnie. Zapałki były również jednym z przedmiotów, którymi bawiliśmy się z moimi przyjaciółmi na imprezach. Wyciągaliśmy jedną z pudełek i dociskaliśmy je palcem do draski, a następnie mocno uderzaliśmy drugą ręką, powodując, że wylatywała daleko. Pierwszy, któremu udało się zapalić, został ogłoszony królem zapałek. Znowu się podekscytowałem, mówiąc o tym. Po wyjęciu zapałek i przyklejeniu na nią kawałka taśmy klejącej, przymocuj kolejny kawałek tego samego kształtu po przeciwnej stronie. Nie zapomnij wykonać nacięć na wystających klapkach, aby łatwiej było je zamknąć. Kontynuuj owijanie pudełka taśmą jak mumia. Jeszcze nie skończyliśmy. Weź szarą taśmę i odetnij kilka kawałków, aby ponownie zakryć całe pudełko. Zapewnij to, że gaz nigdzie nie wycieknie. Powiedz nam w komentarzach, jakie wynalazki lub eksperymenty zrobiłeś, czy to z tego kanału, z innego lub sam je wymyśliłeś.
Za pomocą spiczastego narzędzia utwórz 5 otworów tego samego rozmiaru, 4 z nich na górze i jeden na jednym z krótszych boków pudełka. Zdobądź rurkę i wytnij nożyczkami kawałek dobrej wielkości. Podłącz go do bocznego otworu, który stworzyliśmy i zabezpiecz go wacikiem z klejem. Dla dodatkowego zabezpieczenia przykryj wszystko kiloma kawałkami supermocnej taśmy. Teraz będziemy potrzebować najstraszniejszej części strzykawki. Usuń igły, których wielu z Was się boi, z 4 strzykawek. Przyklej każdą z nich do 4 otworów z dużą ilością kleju. Gdy będą gotowe, nadszedł czas, aby je zapalić. Do tego będziemy potrzebować zapalniczki, w której wciąż jest dużo paliwa. Za pomocą narzędzia otwórz małe metalowe wypustki, które zapalniczka ma na wylocie gazu, aby móc tam podłączyć węża. Pamiętaj, aby zabezpieczyć go klejem. Na końcu potrzebujemy gumowej opaski. Umieść ją tak, aby naciskała na jaśniejszy przycisk. Czas przygotować naszą ulubioną przekąskę. Zacznę od zrobienia hot doga. Zapal mały piec kolejną zapalniczką i smacznego. Nie mogę się doczekać, aby zjeść tę grillowaną kiełbaskę. To jedna z moich ulubionych przekąsek. Za twoją zgodą pójdę na lunch. To były wynalazki na dziś. Wejdź na mój kanał, jeśli chcesz się dowiedzieć, jak stworzyć więcej prostych i cudownych wynalazków. Tutaj masz 2 kolejne filmy, a tu możesz dać mi suba, dzięki czemu nigdy nie przegapisz kolejnego filmu. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem.